Witam Państwa, jest 23 stycznia 2022 roku. W dzisiejszym wydaniu wiadomości uroczystość przekazania serduszka na nakrętki pod Szkołą Podstawową w Pawęzowie oraz wywiady z osobami zaproszonymi. Reportaż z meczu czwartej ligi. 14 stycznia o godzinie 13:30 odbyła się uroczystość przekazania serduszka na nakrętki pod Szkołą Podstawową w Pawęzowie. Na to wydarzenie został zaproszony m.in. poseł na Sejm obecnej kadencji Piotr Sak, z którym przeprowadziliśmy wywiad.
Witamy serdecznie. Rozmawiamy z posłem na Sejm obecnej kadencji, Piotrem Sakiem. Panie pośle, no skąd zaangażowanie w taką akcję, jaką dzisiaj się tu odbyła z serduszkiem na naszym, że tak powiem, podworcu szkolnym?
Spotykam się tutaj z przedstawicielami społeczności lokalnej, z panem radnym, z panią sołtys, tutaj z przedstawicielami Kółka Gospodyń Wiejskich. No i pojawił się taki pomysł, szczytna idea, żeby wesprzeć inicjatywę, która tutaj się oddolnie pojawiła, żeby powstało tutaj serce. No i siłą rzeczy, jak to się mówi, przez ludzi, dla ludzi, z ludźmi. Dlatego też jak tylko usłyszałem, że jest taka tutaj potrzeba, no to poprosiliśmy też, rozmawialiśmy z przedstawicielami zakładu karnego, udało się też wesprzeć finansowo, to i jest efekt i myślę, że to jest jakby oczywiste, że trzeba popierać i wspierać osoby chore, potrzebujące i to jest jakby akt naturalny, podstawowy, który każdy człowiek powinien dzielić się, jeżeli ma taką możliwość i sposobność.
Ostatnio w mediach jest dosyć głośno z powodu właśnie tego, że jak się okazało, jeden z byłych bossów Pruszkowa, pan Zieliński, zaangażował się w jedną z federacji fejkowych MMA. Jak pan myśli, czy są jakieś granice tej resocjalizacji, czy powinniśmy jednak oddzielać właśnie tak ciężkich przestępców, a czy nie? Czy każdy powinien mieć szansę na resocjalizację w naszym społeczeństwie?
Oczywiście to jest tak, jeżeli chodzi o resocjalizację, że dostaje się drugą szansę od społeczeństwa. Wiadomo, że tutaj to, przynajmniej według mojej jakby oceny, no to to jest oczywiście oparte wszystko na tym, żeby tutaj rentownie do tego tematu podejść. To jest oczywiście pomysł jakiś biznesowy. Widzimy dzisiaj, że ci patocelebryci osiągają pewne sukcesy i to jakby jest pewna konsekwencja tego typu działania, ale tak jak mówię, no każdy ma jakiś swój projekt biznesowy, ciężko go kontestować, jeżeli jest on czyniony legalnie, są od tego odprowadzane podatki, no to jeżeli nie ma tutaj działań jakichś paralegalnych, no to siłą rzeczy każdy może we własnym zakresie prowadzić sobie działalność, jeżeli jest na to zapotrzebowanie, bo widać też, że jest popyt społeczny na tego typu atrakcje w cudzysłowie, no to jeżeli jest zainteresowanie, jeżeli chcą sobie działać w tym zakresie, to oczywiście, tylko oczywiście no, budzi to pewne oczywiście mieszane uczucia.
Ale tak jak mówię, no każdy jest ograniczony swoim życiorysem. Jeżeli rzeczywiście, jeżeli część na przykład środków byłaby na przykład przekazywana na cele charytatywne, no to czemu nie? Ale tak jak mówię, mam do tego takie mieszane uczucia.
No ja tak myślę, że jak najbardziej, tak jak tutaj właśnie zakład karny, gdzie więźniowie mają jakąś możliwość odpracowania kary, tak samo mogą pomagać, to jak najbardziej. A czy myśli pan, że powinniśmy na przykład wprowadzić coś takiego w Tarnowie, bo wiem, że gdzie indziej są takie zakłady, które by po prostu zarabiały, pomagając nam utrzymać więźniów.
Trzeba powiedzieć wprost, jest cały program Praca dla więźniów i jeszcze nie tak dawno, jeszcze za czasów poprzedników, rzeczywiście byliśmy w szarym końcu, jeżeli chodzi o liczbę pracujących więźniów. Pojawiły się bardzo duże projekty firmowane przez pana ministra Zbigniewa Ziobrę, przez pana jeszcze wtedy ówczesnego ministra Patryka Jakiego, jak również pana ministra Michała Wosia czy Michała Wójcika, które jakby otworzyły możliwości pracy. Bo kilkaset milionów wydano notabene właśnie na powstanie hal, na stworzenie infrastruktury, która powoduje, że dzisiaj z tego szarego końca już prawie 60-70% więźniów wykonuje pracę, więc tutaj została wykonana bardzo duża praca i oczywiście w dalszym ciągu te programy mają być realizowane. Są środki, które są przekazywane raz z Funduszu Sprawiedliwości, ale też i z pracy więźniów, bo też jeżeli więzień pracuje, to można powiedzieć, część wynagrodzenia jest przekazywana właśnie na potrzeby funduszu i z tych środków są następnie budowane hale, które umożliwiają pracę więźniów, a jest bardzo duże zapotrzebowanie i zainteresowanie podmiotów prywatnych, żeby angażować więźniów, bo zdajemy sobie sprawę, no też więźniowie potrzebują tej pracy, tak, no bo nie tylko przesiadywanie i zbijanie bąków, mówiąc tak kolokwialnie, ale też to im daje raz możliwość zarobkowania częściowego, a czasami część na przykład ma na przykład jakieś zaległości, chociażby alimentacyjne, czy jakieś konsekwencje z tytułu jakichś grzywien, czy środków kompensacyjnych, które muszą spłacić, więc to pozwala im wyjść z więzienia ze spłaconymi długami, więc myślę, że jest tutaj obopólne zadowolenie.
A zmieniając temat teraz, bo wiem, że był pan na obchodzie naszej remizy. Jak podoba się remiza, no jest wciąż modernizowana, dostosowana do naszych potrzeb. No i jak się podoba w ogóle tutaj u nas społeczeństwo? No, mała wioska, tyle, że tak powiem, różnych organizacji działających. Czy to imponuje, czy nie?
Panie redaktorze, mój dziadek pochodzi z Pawęzowa, więc siłą rzeczy jakieś tutaj takie, można powiedzieć, wrażliwość na potrzeby tutejszej społeczności jest. Znam tutaj doskonale pana radnego Janusza Waszka, znam panią sołtys i siłą rzeczy mam te informacje. Poseł, można powiedzieć, <clears throat> jest takim listonoszem, doręczycielem potrzeb do bazy matki, takim komórką receptorą, która uzyskuje pewne informacje i które je przekazuje, tak można powiedzieć, które umożliwiają zidentyfikowanie potrzeb lokalnej społeczności. Oczywiście Siłą rzeczy jako posłowie staramy się bardzo mocno wspierać ochotnicze straże pożarne. Przecież są wszystkie statystyki, które pokazują wprost, że z reguły najczęściej strażacy ochotnicy są pierwsi na miejscu zdarzeń i oczywiście tutaj ten sprzęt musi być odpowiedni. Tak jak panowie strażacy tutaj poświęcają swój czas, są ofiarni, to siłą rzeczy naszym obowiązkiem jako osób pełniących funkcje publiczne jest im zadośćuczynić, a nie ma nic lepszego, ażeby poprzez wsparcie sprzętowe umożliwiać im jeszcze lepsze wykonywanie pracy dla swoich bliskich, dla bliźnich, dla sąsiadów, dla lokalnej społeczności. To się tak mówi, że strażak, czy to ochotnik, czy zawodowiec, to jest taki synonim osoby, która bierze z pomocą. Ale żeby móc przybywać z pomocą, to trzeba mieć czym i na czym. I dlatego też jakby w tym zakresie bardzo duże środki zostały i są spożytkowywane na cele Ochotniczych Straży Pożarnych. Ostatnie tutaj środki były przekazywane z Funduszu Sprawiedliwości na rzecz strażaków z Lisiej Góry. Obecnie też rozmawiamy, będziemy podejmować starania, żeby też tutaj OSP Pawęzów także skorzystało ze środków Funduszu Sprawiedliwości.
Dobrze, trzymamy za kciuki, trzymamy za słowo. Myślę, że będziemy trzymać kciuki, żeby się udało, bo nasi strażacy naprawdę służę w jednostce już kupę lat, także wiem o czym mówię, to zawsze jest, bo wychodziliśmy z miejsca, gdzie lataliśmy w przysłowiowych dresach, do momentu, gdzie już jesteśmy uzbrojeni i możemy jechać na akcję, nie myśląc o tym, że coś nam się stanie.
Potrzeb zawsze
A to jest ważne, żeby nam się nic nie stało, żebyśmy mogli ratować.
Podstawa to kwestia poczucia bezpieczeństwa. Tak jak Państwo zapewniacie bezpieczeństwo, to na nas ciąży obowiązek, żebyście Państwo mieli dobry sprzęt.
Tak, dziękuję serdecznie za wywiad. Dla naszych wieści mówił Wojciech Przeklasa.
Dziękuję.
Na uroczystości udało nam się również przeprowadzić wywiad z panią Magdaleną Pytką-Blicharską, prezes Koła Gospodyń Wiejskich, która opowiedziała nam o szczegółach funkcjonowania serduszka, oraz z rzeczniczką prasową tarnowskiego więzienia panią Beatą Bajdur, która przedstawiła nam, jak one powstają.
Witamy Państwa. Dla naszych wieści robimy dzisiaj wywiad z panią prezes Koła Gospodyń Wiejskich Cudawianki Pawęzowianki, bo zostaliśmy zaproszeni na uroczystość przekazania, no nie wiem jak to, serduszka.
Tak. Jak najbardziej. Kiedyś wpadłyśmy na taki pomysł, siedząc na jednym z zebrań, że chciałybyśmy stworzyć akcję, bo zbieramy w naszej szkole dzieciaki, nasze dzieciaki i społeczność przynoszą nakrętki. Te nakrętki oczywiście służą słusznemu celu, pomocy dzieciom niepełnosprawnym. Więc zaczęłyśmy się rozglądać, okazało się, że nasz zakład karny wykonuje takie serca, zbiórek na nakrętki dla osób niepełnosprawnych. No i tak się potoczyła dalej akcja, że wykonałyśmy kilka telefonów, doprowadziłyśmy do realizacji tego projektu i oto dzisiaj zostało ono nam dostarczone i przekazaliśmy je szkole podstawowej, jak również całej społeczności, można powiedzieć, bo napełniać mogą wszyscy, aby te nakrętki nie borykały się tu gdzieś po naszych podwórkach, po trawnikach, tylko znalazły swoje miejsce w tym oto sercu i będziemy wspierać wszyscy akcje dla dzieci niepełnosprawnych. Serce będzie pomagać.
Takie pytanie, bo to tak może nie wszyscy wiedzą, nie rozumieją, na jakiej zasadzie polega takie zbieranie tych nakrętek. Może tak ogólnikowo, żeby wytłumaczyć ludziom, na jakiej zasadzie właśnie pomagają, oddając te nakrętki.
No ogólnie rzecz biorąc, zbierając plastiki, ponieważ każdy z nas pewnie sortuje śmieci, mam nadzieję, że tak jest, dlatego że ekologia w tym momencie jest bardzo ważna. Widzimy, co się dzieje z naszym klimatem przez ostatni czas, więc cały czas wspierajmy tą ekologię. Ogólnie rzecz biorąc, zasady są takie, że jak zbieramy worki plastików, powinniśmy zakrętki odkręcać i cóż z nimi dalej zrobić, więc można je tutaj przynieść do serca, bo każda z tych nakrętek zamiast gdzieś zostać wyrzucona i zaśmiecać, degradować nasze środowisko, bo wiemy, ile plastik się rozkłada, może trafić do tego serca. To w tym sercu, jeżeli ono zostanie w całości napełnione, jest firma, która odbiera te nakrętki, no i przelicza je i przekazuje kwoty. To jest po prostu przeliczane później na kwoty wsparcia dla osoby, dla której zbieramy. W naszym tutaj społeczności będziemy zbierać dla Piotrusia, który zmaga się z wieloma chorobami. Jest to dziecko koleżanki jednej z naszych członkiń koła gospodyń. Chłopczyk jest dość mocno schorowany, ponieważ ma kilka różnych chorób, no i wiemy, że zmaganie z takimi rzeczami bywa ciężkie i finansowanie leczenia no, jest dla rodziców bardzo trudne. Stąd też akcja wspierania tutaj tymi nakrętkami oto tego Piotrusia. Więc wszyscy mamy nadzieję, będziemy dalej wspierać, bo dzieciaki w szkole już zbierały, nie miały swojego miejsca, te nakrętki się po prostu przemieszczały pomiędzy salami, a teraz jest, można przyjść, wrzucić w każdej chwili. Namawiam naszą społeczność do tego, żeby to robić na przykład z dziećmi, zrobić z tego taki rytuał, niech dzieciaki się cieszą, przynoszą i pokazać, że można coś zrobić dla kogoś drugiego.
Także pamiętajmy, nie wyrzucajmy tych zakrętek z plastikami, odkładajmy ich. Na placu szkolnym stoi owe serduszko, także pomagajmy, bo warto. Taki dzieciak z zespołem chorób na pewno ma bardzo trudne życie, więc zróbmy odrobinę, mały kroczek, żeby on mógł jakoś lepiej funkcjonować, lepiej żyć. Dziękuję dla informacji, dla naszych wieści, mówi Wojciech Przeklasa.
Rozmawiamy z rzecznik prasową Tarnowskiego Więzienia, Beatą Bańdur. Pani porucznik, skąd się wzięła ta inicjatywa produkcji tych pojemników takich, które, no nie ukrywajmy, pomagają takim naszym najmniejszym bohaterom walczącym o swoje zdrowie?
W Zakładzie Karnym w Tarnowie aktywizujemy skazanych na różne sposoby. Między innymi są oni zatrudniani odpłatnie i nieodpłatnie. Inicjatywa wytwarzania tych pojemników na nakrętki w kształcie serc tak naprawdę wzięła się z takiego zewnętrznego impulsu, ponieważ zgłosił się do nas radny z jednego z tarnowskich osiedli z taką prośbą, zapytaniem, czy nie moglibyśmy właśnie naszymi siłami, pracą osób pozbawionych wolności takiego pojemnika wykonać. To było pierwsze serce, które wtedy wydaliśmy. W dniu dzisiejszym wydaliśmy serce 20. Także faktycznie ta inicjatywa rozrosła się i cały czas zgłaszają się osoby z zewnątrz, które proszą o wykonanie takich pojemników.
Takie pytanie, czy to są zawsze serca, czy też zdarzają się inne jakieś formy takich pojemników?
Dotychczas raz zdarzyło nam się wykonać serce w innym kształcie. Było to dla unitarnów i ono było w innym kolorze i kształcie, a generalnie są to pojemniki w kształcie serc. Obecnie mamy też takie zapotrzebowanie na przyczepę do wozu strażackiego, więc będzie to też nowość.
A pytanko takie może, w jaki sposób taki działacz przeważnie, bo przeważnie to są jacyś działacze społeczni, mogą się do Państwa zwrócić, czy to przez jakąś stronę internetową, czy przez numer telefonu?
Wystarczy napisać pismo z prośbą o wykonanie takiego pojemnika do dyrektora Zakładu Karnego w Tarnowie z danymi kontaktowymi i już cała procedura rusza wtedy.
Czy to normalnie przedkładać do zakładu w Tarnowie, tak? Tego koło sądu?
Tak, dokładnie. Przy ulicy Konarskiego 2. Można wysłać mailowo, wszystkie dane adresowe są na stronie internetowej naszej Tarnowskiego Zakładu dostępne, także w ten sposób można się kontaktować.
Dziękuję bardzo za wywiad. Dla naszych wieści mówi Wojciech Przeklasa.
Stycznia nasi czwartoligowcy rozegrali mecz w Zakliczynie z UKS Jordan Zakliczyn, gdzie po zaciętej walce odnieśli zwycięstwo 9-5.
Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w hali Jordana Zakliczyn w Zakliczynie, gdzie przyjechaliśmy kibicować naszej drużynie Fortemu w meczu czwartej ligi przeciwko właśnie tutaj Jordanowi Zakliczyn. Czekamy na emocje, czekamy, co się będzie działo. Na razie zawodnicy się rozgrywają i będziemy rozpoczynać o godzinie 19 punktualnie, także oglądajcie nas i zobaczcie, jak wyglądał ostatni mecz pierwszej rundy sezonu 2021-2022.
Mecz od początku był bardzo wyrównany, ponieważ po pierwszej serii stanem meczu było 2-2. Po meczach deblowych na tablicy dalej widniał remis, tym razem 3-3. Po przegraniu dwóch meczy z rzędu i wyniku 5-3 dla gospodarzy, Fortem wstało z kolan i wygrywał wszystkie pozostałe pojedynki. W rezultacie mecz zakończył się wynikiem 5-9 dla naszych tenisistów.
Jesteśmy w Zakliczynie właśnie po zakończonym ostatnim meczu tej rundy jesiennej naszej drużyny UKS Fortem z Jordanem Zakliczyn, wygranej w stosunku 9-5 dla nas. Rozmawiam z Andrzejem Szczepańskim, trenerem UKS-u Fortem. Andrzeju, jakbyś podsumował tą rundę jesienną?
Runda jesienna była wyczerpująca, bo ostatnie 2 miesiące to było jedno wielkie granie, nadrabianie zaległości i każdy mecz trzeba było być spiętym na maks, żeby osiągnąć ten wynik, na który dziś teraz jesteśmy. Także plasujemy się na drugim miejscu w tabeli, punkt straty do lidera z pewnością, bo jeszcze dzisiaj grał Solidarnie Mędrzechów na wyjeździe z Brzeskiem. Jeszcze nie wiemy wyniku, ale tak pomału tak spekulujemy, że może to być jeden, może być wygrana Mędrzechowa tam w Brzesku, także będzie jeden punkt straty, mamy jeden punkt nadwyżki za Słupnicami, także runda rewanżowa zapowiada się bardzo ciekawie. Chociaż dzisiaj naprawdę był chyba jeden z najcięższych meczów, jaki rozegraliśmy w tej pierwszej rundzie, także to był mecz wielkiej walki i dużo rozstrzygnięć były w końcówkach meczu tak naprawdę.
Ja także również się przykładam, bo nie problem jest wygrać, gdy idzie, a dzisiaj tak nie do końca wam szło i wykazaliście wielki charakter. Czy myślisz, że taki Dream Team to już będzie taki po prostu hasło przewodnie w naszym zespole?
Znaczy gramy wszyscy jednakowo, no bo oczywiście to samo się uzupełniamy, ktoś zagra słabiej, to ktoś to pociągnie ten wynik, a jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, to było dzisiaj to naprawdę było ciężko się też grało, bo wczoraj zaległy mecz z Olesnem, gdzie też każdy, mimo tego wyniku 14-0, to i tak był mecz dużej walki i każdy mecz indywidualnie trzeba było naprawdę się namęczyć, a dzisiaj to wiadomo, drugi dzień mecz pod rząd i to tak wiadomo, to jest ciężkie obciążenie dla organizmu i trzeba się naprawdę spiąć i dużo z siebie dać, żeby wykrzesać te siły i żeby nogi niosły, bo wiadomo, jak nogi nie niosą w tenisie stołowym, to jest statyczna gra, oddawanie piłek bardziej pasywna, a tutaj w czwartej lidze niestety nie ma gry pasywnej, bo jak nie ma wszystkiego grania, wszystkich elementów, no to jest ciężko o jakiś wynik.
Jeszcze takie pytanie na koniec. Czy masz jakiś taki mecz z tej rundy, który uważasz, że zrobiłeś bardzo duży błąd, albo który uważasz, że zagrałeś rewelacyjnie i chciałbyś, żeby to był taki mecz, który da ci, że tak powiem, nadzieję do tego, do takiego grania. Czy masz coś takiego, taki bardziej defensywny, bardziej taki na nie mecz, który byś chciał zmienić? Czy masz taki, który jesteś dumny i chciałbyś tak grać w przyszłości?
Nie, powiem tak, że każdy mecz to był inny mecz, tak naprawdę byli inni zawodnicy, każdy inaczej grał i różne style i wiadomo, do każdego trzeba było podchodzić jakoś inaczej, żeby osiągnąć te wyniki, które teraz mamy. A jeżeli chodzi o moją grę, no to no ostatnio jakoś udaje mi się grać bezbłędnie, ja chociaż to wszystko jest jest to po prostu dużą determinacją, walką i zaangażowaniem w mecz, żeby to było osiągnąć. Także nie będę faworyzował żadnego meczu i nie będę ubolewał nad żadnym, bo to szkoda tak naprawdę ciągnąć ten temat, a przynajmniej druga runda i tam zostaje nam 5 meczy, które każdy można wygrać i każdy mecz można było przegrać, taka prawda.
Dziękuję bardzo za wywiad. Wiem, że zmęczeni już jesteście, także szerokiej drogi i do zobaczenia.
Pozdrawiam.
Liga 16 stycznia zmagała się z MKS Tarnowia Tarnów 1, gdzie również odnieśli sukces 16-2. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za 2 tygodnie.